Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dzisiaj na stole Ganesha, czyli mega kolorowa gierka w takich hinduskich klimatach. Gierka, w której będziemy mieli planszetkę, gdzie będziemy rozstawiać takie naprawdę fajne kryształki. Będziemy też losowo ustawiać przyprawy, czyli zdolności dodatkowe, które uaktywnimy w momencie wzięcia odpowiedniego kryształu. Tych kryształków będzie w zależności od graczy różna ilość, dlatego tu mamy porozkładane. Kiedy gramy na 3 osoby, no to tych tutaj 4 czerwonych pól nie rozkładamy. I kryształki. Kryształki będziemy zbierać na naszą planszetkę, albo do naszego ogólnego skarbca, albo tu do takich poświęconych kryształów, po to, aby następnie na mandali je rozkładać. Mandal mamy kilka, w zależności ile osób będzie grało. Są też dwustronne, takie nocne, kolorowe i takie tu oto. Na czym polega gra? Bardzo prosta sprawa. Mamy właśnie tą planszetkę pełną kryształów. Bierzemy sobie od jednego do dwóch kryształów. Bierzemy jeden w momencie, kiedy na samym początku na przykład mamy pusto i nie mamy żadnego kryształu tutaj w tych takich poświęconych. Wtedy możemy wziąć tylko i wyłącznie jeden kryształ i dołożyć go właśnie w któreś z tych miejsc. Na późniejszym etapie, kiedy już mamy tu jakieś kryształki, to mogę dobrać dwa kryształy sąsiadujące ze sobą, pod warunkiem, że jeden z nich właśnie jest w którymś z tych kolorów. Czyli w tym momencie mógłbym wziąć fioletowy i niebieski, a następnie na przykład zamienić sobie tutaj albo tak miejscami. Po zabraniu kryształku, po rozłożeniu ich na naszej planszetce, możemy przełożyć jeden kolor na mandale. Aby przełożyć, musimy odrzucić jeden kryształ tego koloru, aby całą resztę po kolei porozstawiać tu na tych polach i od razu dostać tyle punktów. Możemy też odrzucić jeden żółty, który jest takim specjalnym kryształem, aby wszystkie na przykład w tym momencie fioletowe odrzucić, położyć na mandali, albo położyć tam na przykład jeden niebieski. Oczywiście jeśli stąd się wszystkich pozbędziemy, no to w kolejnym ruchu znowuż będziemy mogli wziąć tylko jeden kryształek.
Tu to, co będziemy na bieżąco dostawać, będziemy przesuwać takimi fajnymi pionkami. Mamy tu małpę, byka, słonia, jeszcze jest taki fajny tygrys. I to są punkty, które dostajemy cały czas na bieżąco. Rund mamy całe 9, tylko że jedna runda to tak naprawdę jest jeden nasz ruch, czyli w całej grze wykonamy zaledwie 9 naszych akcji. Bo mamy 3 rundy, w każdej rundzie wykonujemy raz ruch i przekazujemy znacznik do kolejnej osoby. Po naszych 9 akcjach patrzymy po prostu, kto dalej jest na torze punktacji. No i ta osoba wygrała. Gierka jest naprawdę bardzo prosta, bardzo szybka i mimo wszystko jest tu sporo decyzji. Fajnie też mieszają te dodatkowe żetony. Ten na przykład mówi, że jeśli biorę stąd kryształ, to mogę sobie ten kryształ zamienić z dowolnym na planszy. Mamy też takie, które pozwalają nam na przykład cofnąć ostatni kryształek i odtąd układać. Układamy zawsze w ogóle od takich kwiecistych, one mają najwięcej punktów, a później te punkty już są już losowo, ale raczej idą ku mniejszym wartościom. I tak naprawdę to wszystko. Gierka dość przyjemna, oryginalna i tak jak mówiłem, ładnie wykonana i szybka, Ganesha. Jeśli będziecie mieli okazję, to spróbujcie sobie, bo warto. Dzięki za uwagę i do kolejnego filmiku. Cześć.